Co, co ty tam mówisz? Ale co chcesz? Luna, powiedz, co chcesz. Ja cię nic nie rozumiem. Powiedz. Powiedz po ludzku tak. Powoli. Ale to co, chcesz iść na spacer? Tak? Ale gdzie na ten spacer chcesz iść? Tu na pole czy gdzie? No pytam się ciebie poważnie. Na pole? Aha, ale sama chcesz iść czy z Kowalskim, z kolegą? No, z Kowalskim jednak. No to dawaj, pójdziemy na ten spacer.